Cześć, witam Was niestety z mojego mieszkania. Znajdujemy się na moim balkonie. Nie możemy jeździć na ryby, więc siedzimy w domu w tym momencie i postanowiłem nagrać Wam filmik. Filmik będzie dotyczył zestawu na karpia. Postaram się przekazać Wam jak najwięcej informacji na ten temat. Tylko to nie będą informacje, które przeczytałem na forum, czy usłyszałem od kumpla, czy coś, tylko to będą informacje, które wynikają z mojego doświadczenia i z mojej wiedzy. Także film będzie się nazywał Zestaw na karpia. Wszystko, co powinniście o tym wiedzieć. I omówię Wam dokładnie żyłkę główną, strzałówkę, leadcore, co tam jeszcze mamy, przypon, ciężarki, czyli wszystkie elementy po kolei, które są potrzebne do zestawu karpiowego. Jedziemy. Zacznijmy ten film od żyłki głównej. Jak wybrać żyłkę główną? Ja sobie dzielę żyłki głównej na dwie, do rzutu i do wywózki. Jako że najwięcej wywożę, na takich łowiskach łowię w większych jeziorach i tak dalej, więc opowiem Wam w pierwszej kolejności o wywózce. Żyłka do wywózki e, powinna być moim zdaniem gruba. Po pierwsze, pierwsza rzecz e, to jest taka, że jak na przykład wywozicie taką żyłkę na przykładowo trzysta metrów, e, to w pierwszej kolejności ta żyłka jest naciągana, czyli to, co jak wywoziliśmy i zrobiliśmy tam jakiś tam łuk, no to ona jest naciągana, a później tak jakby jest jeszcze rozciągana, więc zanim zobaczycie branie, to minie troszeczkę czasu. Da się z tym sobie poradzić właśnie za pomocą tego, że użyjecie grubszej żyłki. I tak, ja do wywózki używam zero czterdzieści, no dokładnie tam chyba zero czterdzieści jeden, właśnie dlatego, że ona, ta żyłka mniej się rozciąga. Ja stawiam bardzo często, na przykład wywożąc na trzysta metrów, wstawiając zestaw przy trzcinach i ten karp jak bierze, to odpływa dwa trzy metry i stoi w trzcinach. Ja te branie widzę. Na żyłce na przykład zero trzydzieści ja mógłbym tego brania nie zobaczyć. Uwierzcie mi, że mm, testowałem to i musiałby naprawdę ładnych parę metrów odpłynąć, żeby, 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 to, żeby to branie było e, widoczne. E, Dodatkowo, jeżeli wywozicie, no to wiadomo, że to się wywozi jakieś tam odległości znacznie większe, to po drodze mogą być różnego rodzaju zaczepy. Korzenie, drzewa, kamienie, górki i tak dalej. Jak ta żyłka jest grubsza, no to macie większą szansę na to, że ona się nie przetrze i nie ulegnie uszkodzeniu e, jakiemuś tam mniejszemu czy większemu, przez które stracicie rybę. Ten, więc y, dlatego używajcie naprawdę zero czterdzieści, bo y, to tak naprawdę dla karpia nie ma żadnego znaczenia i to mówię z własnego doświadczenia i z własnej wiedzy. Czy użyjecie zero trzydzieści czy zero czterdzieści, nie ma to najmniejszego e, znaczenia.
Jeżeli chodzi o kolor przy wywózce, no to dobrze mieć taki kolor fluo. Ja testowałem tam chyba cztery czy pięć rodzajów, tam żółty, zielony, czerwony, kamo, jeszcze jakiś inny. I powiem wam szczerze, że to jakoś tam nie ma dużego znaczenia dla karpia, ale dla nas ma, bo na przykład jeżeli mamy branie w nocy i wracamy z rybą, a wędek mamy przykładowo na pomoście trzy, trzy, sześć, to żeby ułatwić sobie nie wpłynąć w pozostałe wędki, no to właśnie jak świetli, świecimy czołówką, to widzimy te żyłki fluo, z łatwością je dostrzegamy. Ale to też nie chodzi tylko o to. Żyłka fluo jeszcze daje coś takiego, że jak łowicie w zaczepach i musicie tam na przykład szukać hakiem tej, tej żyłki, bo wam się gdzieś zaczepiła, no to z, łatwo- z większą łatwością znajdziecie ten kolor tej żyłki taki fluo niż na przykład biały. Bo biały nie zobaczycie na pewno na, na, tam na metrze dwóch, trzech. No na metrze może jeszcze zobaczycie, ale będzie, będzie to utrudnione. Także warto używać y, takich kolorów bardziej widocznych y, dla oka. Właśnie z tych dwóch moim zdaniem względów. Do rzutu używam zero dwadzieścia osiem, zero trzydzieści, z tego względu, że im mam mniejszą średnicę, tym łatwiej jest rzucić precyzyjniej i łatwiej, yy, łatwiej precyzyjniej i dalej. Yy, i ponieważ yy, jak żyłka wychodzi z kabłąku i jest, ma mniejszą średnicę, to łatwiej po prostu wychodzi, a później jak ona wylatuje dalej przez przelotki, to yy, mniejszą tak jakby średnicą oddziałuje na te przelotki, przelotki na, yy, na yy, żyłkę. Yy, dlatego wybieram zero dwadzieścia osiem, zero trzydzieści do yy, rzutu. Teraz powiem Wam yy, o takim kolejnym etapie. Tym etapem jest strzałówka, ale to jest oczywiście opcjonalne, czyli możecie użyć, ale nie musicie. Więc kiedy powinniśmy użyć? Strzałówkę powinniśmy użyć w momencie, kiedy łowimy w miejscu z dużą ilością zaczepów, takich jak na przykład trzciny, grążela, czy na przykład łowimy na jakichś żwirowniach z górkami i tak dalej, i tak dalej. Bo jeżeli postawimy żyłkę na, na przykład na górce, na której jest, są muszle, no to tę żyłkę po prostu z łatwością przetniemy. Ta żyłka się z łatwością przetnie. Także e, używajcie strzałówki właśnie w takich trudnych warunkach. Ile tej, ile tej strzałówki użyć? Ja ogólnie podchodzę do tego w taki sposób, że jeżeli mam tutaj kulkę postawioną, a zaczepy mam na przykład do tego momentu, no to tą strzałówkę używam troszeczkę dalej, czyli na przykład mam dziesięć metrów zaczepów, to używam na przykład tam dwanaście, trzynaście, czternaście metrów na przykład, czy piętnaście nawet metrów strzałówki, bo zazwyczaj ludzie podchodzą do, tak, do tego w taki sposób, No, bo każdy daje na przykład dziesięć metrów strzałówki, to odmierzacie tam długość wędki tam przykładowo dwa trzy razy tam czy coś i, i tyle, bo tak każdy robi. No właśnie nie, musicie się zastanowić, ile jest tych zaczepów po drodze, ile może mieć kontakt z waszą żyłką i tyle użyć tej strzałówki plus kawałek jeszcze dodać w razie gdyby ten karp nam y, odpłynął przy braniu. To taka moja ma, ma, mała podpowiedź. Strzałówkę wiąże się na początku tak niełatwo, ale jak zawiążecie to, to parę razy, no to przyjdzie wam to z łatwością. Jest dużo fajnych filmików instruktażowych, więc wam tego nie będę pokazywał. Yy, ale warto używać, także powiem wam jedną rzecz, jak jeżdżę na przykład na ekofarmę Żelechów, no to tam dużo właśnie karpiarzy nie łowi na, ze strzałówką i później płaczą, że stracili kurczę karpia, zazwyczaj tego życia oczywiście, dwadzieścia plus, ale właśnie tracą ryby ze względu na to, że nie chciały im się wiązać strzałówki. Także zawsze jak macie trudne warunki, używajcie strzałówki. Tak samo w trzcinach, bo na przykład karp może wam wpłynąć trzy metry w trzciny, więc wtedy użyjcie na przykład tam, nie wiem, z pięć metrów tej strzałówki mniej więcej. Jeżeli trzciny są rzadsze, on potrafi tak jakby dalej wpłynąć, to użyjcie na przykład dziesięć metrów tej strzałówki. Zajmie wam to może pięć minut, może maksymalnie dziesięć, ale jak weźmie wam na przykład koń, to będziecie e, szczęśliwi i podziękujecie mi, że, że was tak jakby zmotywowałem do tego. E, sam siebie też motywu-, motywuję, ale wiem, że później karp potrafi wynagrodzić, także używajcie strzałówki. Strzałówka ogólnie powinna być grubsza od waszej żyłki e, głównej. E, czy to musi być na przykład e, typowa strzałówka, która kosztuje nie wiadomo ile pieniędzy? E, oczywiście, że nie. Możecie użyć po prostu żyłki e, głównej, tylko znacznie większej e, średnicy. Dobra, to jedziemy z leadcorem. E, ogólnie mamy dwa rodzaje leadcorów e, do kupienia. Jednym z nich jest e, rdzeniowy, czyli w środku ma rdzeń, jak i taki, który tego rdzenia nie ma. E, może zacznę e, omawiać wam ten z rdzeniem. Ogólnie dlaczego jest ten rdzeń? Ten rdzeń powoduje to, że leadcore silniej tak jakby układa się na dnie. To dobrze? Bardzo dobrze, z tego względu, że jeżeli on ładnie usiądzie na dnie, wtedy karp płetwą, czy brzuchem, czy jakimś tam innym, inną swoją częścią ciała nie dotknie tego dla niej nienaturalnego przedmiotu. Bo jeżeli obejrzycie sobie filmiki, jak tam stawiają kamery, to zobaczycie, że jak karp dotyka jakiejś żyłki, czy właśnie leadcore'u, czy jakichś tam nienaturalnych dla niego rzeczy, to on po prostu ucieka. Może wrócić, ale już jest bardziej taki, jakby można powiedzieć, zwraca uwagę na szczegóły i nie pobiera tej kulki tak, jak mógł to zrobić wcześniej. Więc zależy nam na tym, żeby ten leadcore osiadł na dnie i nie sterczał i tak dalej.
Więc właśnie ten z rdzeniem jest, ma większą wadę, wagę i ładniej osiada na dnie. Ma to plusy i minusy. Plusy, plusy już y, omówiłem. Kolejnym plusem jest to, że jest wytrzymalszy y, i warto go stosować w miejscach, w których jest dość dużo zaczepów, y, typu patyki i innego rodzaju rzeczy, z tego względu, że przez to, że on jest w środku, on y, jest wytrzymalszy. Tak jakby jest ciężej go po prostu przeciąć i tak dalej, i tak dalej. Fajnym takim y, miejscem, którym właśnie można wykorzystać sobie y, leadcore właśnie z, y, z rdzeniem jest y, jezioro Smolno, y, gdzie macie na przykład tak, że macie pusty plac, gdzie karp wyjada sobie tam różne rzeczy z dna, a obok macie już po prostu, nie wiem, grążele, trzciny, patyki, y, jakieś tam drzewo zwolone i tak dalej, i tak dalej. Więc taki leadcore sobie y, da radę. Wtedy możecie taki leadcore kupić na przykład czterdzieści pięć L B, pięćdziesiąt L B i on będzie idealny do takich warunków. Także w takie miejsce Wam to polecam. A jeżeli chodzi o ten drugi leadcore, to on jest już lżejszy. I do czego on służy? On nadaje się do tego, żeby postawić go na zbiornikach, gdzie występuje jakaś tam warstwa mułu. Więc on tak jakby na tym mule się położy, a nie będzie wchodził w środek tego mułu. To jest fajna, fajna opcja, bo nie chcemy, żeby nam wciągał tą naszą kulkę wraz z ciężarem, ten, żeby ten ciężarek leadcore właśnie nam wciągał tą kulkę w muł, bo wtedy karp może tej kulki nie zauważyć. Choć widziałem filmiki, na których karp sobie normalnie radzi i wpływa w muł, wpływa w muł i w tym mule sobie żeruje i to wszystko się podnosi na górę. On sobie radzi z mułem. No ale nie chodzi o to, żeby utrudniać, tylko żeby u, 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 ułatwiać. E, także taką, można powiedzieć, bez e, rdzenia ja bym użył w miejscach, gdzie jest czysto, czyste dno lub muł, e, a ten z rdzeniem użyłbym w miejscach e, takich, w których mamy właśnie dość dużo zaczepów i możemy stracić rybę przez ścięcie leadcore. E, leadcore składa się z kilku elementów. E, Pierwszy element to jest krętlik. Ja będę robił Wam zbliżenia, także zobaczycie to. Krętlik, który jest z jednej strony otwarty, z drugiej zamknięty. Ja taki wybieram z tego względu, że później możecie na takim krętliku wymieniać bardzo szybko przypon. Później macie bezpieczny klips, bądź sobie tutaj do ciężarka centrycznego robicie miejsce. W zależności jak tam łowicie, ja Wam pokazuję przy, na bezpiecznym klipsie, czyli ten element. On składa się z dwóch, można powiedzieć, elementów. Sam leadcore, który tam jest od metra do półtora metra, będzie spoko. No i na końcu robicie taką pętelkę z tego leadcore'u.
I teraz pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Ludzie, zauważyłem, że często robią tak, że na leadcorze nie robią takiej pętelki, pętelki z leadcore'u, tylko zakładają na końcu krętlik, który wiąże dalej do żyłki głównej. To jest dość duży błąd z tego względu, że jeżeli karp nam ucieknie, zerwie się, to ten bezpieczny klips nie ma szans, żeby przez ten krętlik wypadł. On tak jakby zostanie zablokowany i ten karp po prostu może z tym ciężarkiem pływać, czepiać i tak dalej, więc szkoda by było tej ryby. Z pętelki na leadcorze ten bezpieczny klips sobie bez problemu spadnie. Taka ciekawostka. Pewnie część z Was o tym wie, część po prostu nie zwracała na to uwagi, ale to jest dość istotne. Taka może podpowiedź z mojej strony. Na leadcorze znajduje się ciężarek i teraz tak, mamy różne rodzaje ciężarków. Ja Wam powiem o takich dwóch rodzajach ciężarków. Jeden centryczny, drugi właśnie taki, można powiedzieć, z pętelką do bezpiecznego klipsu. Do wywózki używacie właśnie tego, zazwyczaj najlepiej takiego użyć z tą pętelką z boku, ponieważ przy braniu on nam spadnie z bezpiecznym klipsem i mamy święty spokój. Do wywózki ja używam około stu osiemdziesięciu, dwustu, dwustu pięćdziesięciu gram w zależności od odległości. Im dalej, tym powinniście użyć większego ciężarka i ogólnie większy ciężarek moim zdaniem lepiej jest używać z tego względu, że ryba się wtedy bardzo dobrze dotnie, zatnie i macie święty spokój, bo to nie wygląda tak na przykład, że jak karp bierze wam przy, przy wózce, to biegniecie do wędki i zacinacie raz, drugi, trzeci, jest, zaciąłem go idealnie, już jest zacięty. No nie. Właśnie to jest tak jakby przypon samozacinający, ciężarek właśnie też do tego służy, żeby ten karp sam się zaciął, czyli podchodzicie do wędki, podnosicie wędkę, wsiadacie w ponton na przykład, czy dopiero holujecie rybę, nie zacinacie tej ryby, to nie, to nie jest wędkarstwo spławikowe. Jeżeli chodzi o ciężarek centryczny, to on znakomicie sprawdza się do rzutu, ponieważ jest idealnie na środku żyłki, nie ściąga nam w lewo czy w prawo naszego, yy, naszego zestawu, tylko leci w to miejsce, jak dobrze rzucacie, w to miejsce, w które chcecie. Także używajcie do rzutu centrycznych, moim zdaniem tak najlepiej. Yy, I teraz temat jest następujący. Jaki ciężarek użyć do rzutu? To zależy, jaką wędkę używacie, czy trzy L B, czy trzy dwadzieścia pięć, czy trzy i pół. Im jest tak jakby sztywniejsza wędka, yy, tym, tym, tym ma większą moc, więc możecie i dalej rzucić i użyć większego ciężarka, ale musicie tak jakby sobie, e, musicie sobie tak jakby Wyczuć, którym wam ciężarkiem w danym miejscu się dobrze rzuca. Czy to będzie sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, czy na przykład sto gram. Najczęściej chyba takie przy, przy rzucie się używa i ja takich używam, więc porzucacie sobie to, znajdziecie ten idealny, e, idealną gramaturę. Tak, sześćdziesiąt do stu do rzutu centryczny jest idealny. Teraz możemy przejść do kolejnego etapu, czyli przyponu. Prze, przyponu. Przypon jest bardzo, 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 bardzo ważnym elementem e, moim zdaniem całego tego zestawu karpiowego, dlatego, bo gdy wybierzemy już super miejsce, to teraz musimy idealnie dobrać e, przypon, który zaprezentuje nam wręcz idealnie naszą kuleczkę w taki sposób, że karp e, to pobierze, bo karp jest ostrożny, karp zna niektóre przypony i tak dalej, i tak dalej, więc musimy e, podać mu taki przypon, e, który skłoni go do wzięcia e, tej kuleczki, zassania kuleczki. Teraz tak, przypon możemy zbudować na e, dokładnie plecionce w otulinie, plecionce, która jest miękka, nie posiada otuliny, oraz możemy zrobić na fluokarbonie. Teraz tak, może zacznijmy od plecionki, która ma otulinę. Plecionka z otuliną y, sprawdza się idealnie w, w miejscach, w których macie zaczepy, bo sama ta otulina y, powoduje to, że chroni ten przypon przed przetarciem, ścięciem i tak dalej. Y, jeszcze bardziej niż ta sama plecionka ma tą wytrzymałość, więc w tym momencie stosujcie. Drugie miejsce to jest takie, kiedy na przykład rzucacie i miękki przypon może wam się przy rzutach plątać. Jak dobrze rzucacie, to nigdy się nie zaplącze, ale jeżeli na przykład macie oddawać jakieś rzuty i chcecie mieć pewność, że ten przypon nie jest poplątany, no to ta otulina też powoduje to, że ten przypon jest sztywniejszy. Yy, także to też taka mała podpowiedź. Yy, I to są takie dwie, dwa czynniki ogólnie, które, które uważam, że yy, są ok. I teraz tak, jeżeli używacie tego, yy, tej plecionki z otuliną, to na przykład tak wygląda przypon yy, karpiowy. Też zrobię zbliżenie. I on jest tak jakby cały w otulinie. I teraz tak, dobrym pomysłem jest to zrobić przypon, ja pokazuję Blow Back Rig, to jest najlepszy przypon karpiowy, jaki do tej pory używałem i sprawdza mi się znakomicie, więc będę zawsze go chwalił i zawsze go chwalę. I teraz tak, w Blow Back Rigu, o tutaj na tym etapie, który pokazuję, jest otulina. Tutaj jest otulina zdjęta w tym miejscu. Dlaczego? Dlatego, bo jak karp zasysa tą kuleczkę, to naturalniej zachowuje się tam tak jakby plecionka bez otuliny. Te miejsce o tutaj zachowuje się naturalniej. Ten karp tak jakby jak zassie tą kulkę, to nie będzie yy, tak jakby czuł, że coś jest nie tak, że, że te pożywienie o te dokładnie yy, Nie zachowuje się tak jak każde, które jem. Zassałem i ono powinno do mnie przyjść tak fajnie, naturalnie się podnieść do góry. Więc dlatego fajnym pomysłem Blow Back Rigu jest zdjęcie tutaj od y, haczyka, można powiedzieć, tutaj do tego y, pierwszego elementu, tego można powiedzieć ciężarku, a dokładnie pasty dociążającej tej otuliny. Wtedy będzie się fajnie, naturalnie zachowywać, a dalszy ten etap będzie dalej chroniony przez otulinę i na przykład przy rzutach będzie bardziej sztywny, nam się on nie poplącze. Jeżeli ym, mamy na przykład, wywozimy zestaw, no to ja bym, wywozimy zestaw na przykład w jakieś tam czyste miejsce, no to ja bym otulinę tą zdjął na całej długości, wtedy ten przypon cały będzie taki fajny, naturalny. No ja tak robię, mi się to zawsze sprawdzało i, i wtedy macie taką pewność, że naturalnie będzie się zachowywać wasza kuleczka. Kiedy użyć fluokarbonu? Postawiliśmy tamten zestaw i on nam się tak jakby nie sprawdził, to znaczy, że zanęciliście, kuleczka sobie stoi z boku czy na środku tego zanęconego miejsca i wszystko jest wyjedzone oprócz waszej kulki. Zdarza się tak. To wtedy można przyjąć, że karp płynąc zassał tą kulkę, ale wypluł, bo po prostu albo był przypon źle zawiązany, albo się nie zaciął czy coś. Po prostu poradził sobie karp z tym, bo on jak zasysa tą kulkę, to powinien być od razu zacięty. Więc wtedy wchodzi do gry fluokarbon. Na te ostrożne właśnie karpie. Po pierwsze, fluokarbon jest przezroczysty, a po drugie e, on e, tak jakby jest sztywny, cały jest sztywny. Więc jak na przykład użyjemy sobie D riga, to jest przypon D rig z waftersem, to on się bardzo naturalnie zachowuje w wodzie. Tak jak na przykład łowi się na spławik, tam też się używa tych żyłek i na przykład im ryby biorą delikatniej, to używasz właśnie delikatniejszego sprzętu, haczyki mniejsze, do tego używasz na przykład wtedy żyłkę cieńszą i tak dalej, mniejszej średnicy i tak dalej. Tak samo jest w wędkarstwie karpiowym. O, można powiedzieć właśnie, że robimy sobie takiego D riga, dajemy na przykład haczyk szósteczkę, zakładamy tu waftersa. Wafters to jest kulka, która zachowuje się bardzo naturalnie w wodzie, jest bardzo dobrze zbilansowana. Jak karp podpływa, to ona po prostu się majta tak jak powinna, czyli bardzo naturalnie. I do tego właśnie służy ten przypon, żeby tego ostrożnego karpia trafić, zaciąć i tak dalej. E, tu przykładowo właśnie zrobiłem takiego D riga, on jest dłuższy. I teraz właśnie temat jest jeszcze następujący. Jeżeli łowicie na przykład na, na wodzie i te karpie biorą bardzo słabo, ostrożnie, no to ja bym ten przypon automatycznie wydłużył. Co za tym idzie, ten włos też będzie troszeczkę dłuższy. Tak samo ten D rig też jest troszeczkę dłuższy przeze mnie zrobiony, bo on jest właśnie na takie ostrożne karpie. Jeżeli na przykład te karpie biorą, tak można powiedzieć, szybko, cały czas, intensywnie, no to nie ma sensu robienia długich przyponów. Wystarczy, że zrobicie Na przykład tak jak ten, taki do dwudziestu centymetrów, nawet ma mniej. Ile on tam może mieć? Tak z piętnaście centymetrów. No takie piętnaście, piętnaście centymetrów to nie jest długi, długi przypon. I wtedy te brania są, tak jakby te zacięcia są szybsze, ta ryba się szybciej zacina i tak dalej, i tak dalej. Także nie ma sensu wtedy robić długich y, przyponów. E, haczyk y, do wywózki ja używam dwójki, czwórki. E, najczęściej używam ogólnie dwójek, bo staram się użyć większego haka, bo większy hak ma na tyle fajniejszą kontrolę, że jak się zostanie wbity, to trzyma mocno tego karpia. E, mniejszy hak ym, używam tylko i wyłącznie, można powiedzieć, takich szóstek na wiosnę. Tylko i wyłącznie, tak to nie używam. To jest moje oczywiście zdanie, także dwójki, czwórki używam przeważnie, szóstki używam wiosną na te ostrożne karpie, bądź w przypadku na przykład takim, jak wam powiedziałem, że wszystko jest wyjedzone oprócz waszej kulki, no to wtedy fluokarbon taki stawiam na przykład na szósteczce i próbuję wywalczyć tego karpia takiego bardzo ostrożnego. Jeżeli chodzi o y, ten przypon na fluokarbonie, no to można użyć dwadzieścia L B, będzie ok, można użyć troszeczkę grubszy, ale dwadzieścia L B będzie spoko. Wyciągniecie na tym, na tym, na tym karpia. Yy, łatwo bardzo to się robi, znajdziecie filmiki instruktu-, instruktażowe na internecie, nie będę wrzucał, bo tego jest mnóstwo. Yy, chcę bardziej wam sprzedać wiedzę. Yy, Jeżeli chodzi na przykład o, wracając do tego przyponu na plecionce, to ja używam zero trzydzieści pięć L B, tak? Dokładnie, trzydzieści pięć L B, nie zero trzydzieści pięć, tylko trzydzieści pięć L B. I tak, ten przypon składa się z kilku rzeczy. Ta rurka powoduje to, że przypon jest po prostu wyprostowany. Możecie dać krótszy, możecie dać dłuższy, w zależności od waszych potrzeb. Przy krótszym można dać krótszy, wtedy będzie fajniej ten. Przy rzucie, o, na przykład przy rzucie możecie dać dłuższy, żeby on był ładniej wy, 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 wyprostowany ten przypon. To mówiłem w swoich filmikach, że służy do tego, że ten haczyk się fajnie pozycjonuje i powoduje to, że ten grot haczyka jest nakierowany idealnie na wargę karpia. Haczyk jest użyty tutaj kurw szanki, on ma bardzo agresywny kształt, zrobię wam zbliżenia, ale żeby jeszcze poprawić e, tak jakby moc tego, e, znaczy żeby poprawić tak jakby kształt tego haczyka, to jeszcze tu jest taka termokurczliwka, która w ogóle idealnie nam e, ten kształt uzupełnia i wtedy jak sobie pociągniemy, to jest po prostu wbite w rękę. Ciągniemy, on się wbija za każdym razem w rękę, czyli jest bardzo dobrze zrobiony.
W Blow Back Rigu jest taki pierścień, który chodzi po haczyku, z tego powodu, że karp jak sobie weźmie tą kulkę, to będzie ciężko mu ją wypluć, bo ten haczyk, bo ten pierścień na tym haku się po prostu przemieszcza. Bardzo fajne rozwiązanie, także polecam wam go najbardziej. Jeżeli zaczynacie łowić, to wpiszcie sobie blow back rig i yy, zacznijcie od niego. On jest tak łatwy w modyfikacji, że to jest naprawdę masakra. E, ogólnie bardzo fajnie się sprawdza blow back rig wtedy, kiedy robicie bałwanki, tak jak ja w tym przypadku. E, bałwanek, chodzi w bałwanku o to, że ten, te dwie kuleczki są tak zbalansowane, że po prostu jak machniesz ręką, to ta kuleczka lata tak fajnie, naturalnie po, e, na, po, po, po tym miejscu, w tym miejscu, którym, w którym postawiliście. Chodzi tu o to, że jak postawicie na przykład na dnie, to on będzie sobie tak stał właśnie jak bałwanek i się podnosił na przykład i tak sobie stukał, stał, młajtał się w taki sposób. To jest bardzo naturalne, fajne zachowanie. E, oczywiście możecie postawić też samą kulkę tonącą i też się zajebiście sprawdzi. Ogólnie duże karpie lubią właśnie e, takie pojedyncze lub podwójne kulki, które leżą na dnie. One się żywią, karpie na przykład często jakimiś ślimakami i tak dalej, i tak dalej. One sobie czują po prostu, jak się tak nauczyły jeść, to tak jakby dla nich to jest naturalne, że coś leży na przykład gdzieś tam na dnie, nie majta się za bardzo, tylko tak po prostu leży i tyle. Ładnie pachnie i ten większy karp to poda, więc blow back rig możecie dać nawet samymi kuleczkami tonącymi. Więc to jest, to jest petarda. E, także on do modyfikacji jest łatwy, daje wiele możliwości, zacina w bardzo łatwy sposób karpie i naprawdę będziecie zadowoleni z tego rozwiązania. Chyba wszystko powiedziałem. Starałem się powiedzieć te najważniejsze rzeczy i chyba, chyba wydaje mi się, że, że powiedziałem. Także dzięki, że oglądaliście, subskrybujcie kanał. Postaram się niedługo też przejść te etapy pojedynczo. Z omówieniem takim pojedynczym, jak będę miał po prostu czas na to. Także do usłyszenia. Dzięki, że oglądaliście.